Stój. E, za wolno. Do tyłu. Na dół i rozpęd.
Tak, to wiem. Dobra, niech pani jedzie.
Jeszcze. No dali. No co, no gdzie skręca? No gdzie skręcasz? No i co?
Nie hamuje, nie?
No i co?
No i dobrze.
No i no jak dobrze, no źle, no jak zjechałaś?
Ham, hamuje się. Na gaz powinnam dodać, nie?
No, no jak, jak wylądowaliście bokiem? Jakby była większa górka, już byście się kulali. Mówiłem, jak dupa ucieka, dodajesz gaz, bo przez to, przez ten bieg hamuje.
Aha.
Na L C to już byście od połowy górki lecieli.
Tak? Tak, to zrobione?
Jeszcze raz i teraz ma być dobrze zrobione.
Dobrze? W moją stronę.
Czemu wy skręcacie znowu?
No bo mi każe w tą stronę.
No wy ty nie widzisz, nie widzisz gdzie jesteś?
No nie widzę.
No to wystaw łeb, no tu masz dobrze, tak? To po co chcesz jechać w ogóle w prawo? Prosto, po co skręcasz?
No i co? Co, co było źle? Co było źle?
cztery na cztery nie napęd nie ma.
Za wolno. Nic, nie musisz tu.
Ale na, na H czy na L?
Na H. Masz miejsce na rozpęd, niepotrzebne L.
Ale cztery na cztery.
Po co? To jest za mała górka, niepotrzebne cztery na cztery. Tu musisz tylko mieć rozpęd i on wskoczy sam. Po co wam te szyby? Kurwa, szalę. Ale nie, nie za mocno. Ale nie za mocno.
No jak to rozpęd, to rozpęd.
Przecież on był metr nad ziemią.
No i o to chodziło. Hardcore to hardcore.
Ja pierdolę.
Ja czuję, że on do tych wyjazdów może nie dotrwa.
Ale trzeba, no... Jezu, rozpęd przed górką, ale odpuszczać już na górce.
Tego nie powiedziałbyś.
No ale no... To logiczne.
No, no to pod, to trochę podskoczyły, no co?
Pasy się spięły czy nie?
Nie.
Peszek. Powoli. Gdzie, czemu ty skręcasz znowu?
Tam się skręca.
Jak sam skręca? Ty trzymasz kierownicę czy co?
Powoli, tak żeby się ślizgnął. Jak krzyknę gaz, to gaz. No. No jest. No i jedź powoli już, równo, równo, jedź, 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 jedź. I zobacz. Patrz, patrzcie, gdzie by, skąd zjechała. <laughs> Teraz zostań na tych napędach i na tej L C i jedziesz teraz tą samą górkę i teraz ją zrobisz wolno, bo na L C możesz ją wolno zrobić.
Tą samą?
Tak, no nie tą, tylko tamtą, co skoczyliście. No jedź tam normalnie se. O.
To teraz gazem do góry.
I teraz, teraz cały czas równo gaz, ale cały czas równo. I tyle, i jedziesz.
A bez odpuszczenia?
Jedziesz wolno, to nie musisz odpuszczać, bo przecież się zatrzyma.
A to wolno teraz ma jechać.
No wolno masz jechać, bo jesteś na L C i masz na cztery.
Ja pierdzielę.
Jedziesz sobie powoli, ale równo.
I teraz gaz jedzie. Ja z gazem.
Powoli, ale równo. Cały czas tak samo gaz. I, je, i jedziesz. Nie zatrzymujesz się. I wiedzie. Trochę więcej, trochę więcej, trochę więcej. Stop. Trochę za wolno. Z powrotem. Minimalnie szybciej. No jedź.
To jest takie najgorsze, że się możemy pyknąć, nie?
Ciutkę szybciej. Troszkę, troszkę więcej. Więcej, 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 więcej. No czemu? Czemu odpuściłaś?
Zahamowałam. Zahamowałam.
No czemu?
Tak. Pani wiedzie, to tam trzyma pani ten gaz, nie? Czyli mam jechać cały czas gazem? Tak, na gazie niech pani jedzie. Tylko do góry szybciej.
O! No, teraz było idealnie. I jeszcze raz powtórzysz to.
Jak wolno jedzie, to wolno z gazem.
Jedź, no jedź!
Kurwa, nie widzę!
No jedź! <laughs>
A czemu nie na L?
No po co? To nie są żadne górki.
Ale...
Nie ma po co sen... Nie będziesz zmieniać co minutę biegu.
Aha, ale można w razie.
No można, ale po co?
No bo, no bo nic nie widziałyśmy.
No to co, no ale masz hamulec, no to nie jest stroma górka, no przecież widzisz co jest.
No ale my nie widzimy właśnie, jaka jest górka.
Widzisz wcześniej. No. Tu, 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 tu. Ale... Jedź, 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 no jedź, no nie odpuszczaj!
Kurwa, nie dam rady.
No teraz to nie wiem co. Zobacz, czy wjedzie, no jedź. No, no, no daj gazu, no i tu!
No, no to gaz na duś! Tam! No już teraz wyjechaliście z tego i teraz na maksa w lewo i jedź powoli, równo powoli, po prostu równo, powoli. Na L C możesz tak robić. Nic się nie stanie, powolutku. Powoli. No i skrobie się, jedziesz, jedziesz, jedziesz. Jedź. No jedź. No to specjalnie na takie. L K, napęd na cztery i powoli, za mną.
Co znowuż? Coś już się kurwa boję znowu twoje.
I delikatnie wszystko. Ma... Włączcie sobie eko, macie eko?
Nie.
Powoli, powoli. Równo. Teraz czekaj. Poczekaj.
Zaraz o tej, o te skały rozwalę opony. Prosto teraz, nie kierownicę.
Prosto, prosto. Nie, no czemu skręcasz, no? I tu. Tu. Nie skrę... Dobra, no, pro, no prostuj te koła powoli, no. <laughs>
Tak, bo my o tu jebiemy ten cały.
No i co? Tam jest osłona. Tu.
Zabijemy się?
Ale L K i cztery. Ale na tu bardziej.
Na kurtkach?
Tu. Te, te, I teraz prostuj powoli. I powoli jedź, ale równo gaz. Lekko, lekko dokręcaj tu, ale delikatnie, bo musisz wzdłuż górki jechać. I czasem nie hamuj, tylko daj gazu. No powoli, powoli, równo. Równo. Nie szarp. No chodź.
Będzie lekka górka.
No, prostuj, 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 prostuj. No.
Prosto, prosto.
No.
I powoli.
Jedź, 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 równo.
Prosto, prosto kierownica. O. Ej. Ej. No ja mówię, a se pojedziemy na tą góreczkę. A wy, ja patrzę, a tu... A w dół. Do nas chce dzisiaj wykończyć.